Siemanko, w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o czymś, co ostatnio bardzo, bardzo mnie zastanowiło. Jest związane z mediami. Ja jako osoba, która jeszcze studiuje wiecznie tak naprawdę dziennikarstwo, interesuję się tym, jak media przedstawiają polski rap i ostatnio była do tego okazja, patrząc na materiał przygotowany przez telewizję T V N, materiał o akcji, charytatywnej akcji Hot szesnaście Challenge dwa, rozpoczętej oczywiście przez Solara. Dzisiaj krok po kroku postaram się przedstawić i wygłosić mój komentarz na temat tego, jak ten materiał został zlepiony, e, i co o tym tak naprawdę myślę. Także jeśli ciekawi Was ten temat, jeśli oglądaliście ten materiał, to zapraszam do oglądania, a jeśli nie oglądaliście, e, tego materiału T V N-u, mm, to możecie go znaleźć na takim kanale Traposfera. E, link wrzucę Wam w opisie. Em, Ja ogólnie nie oglądam telewizji, więc, e, dlatego miałem okazję w ogóle zobaczyć ten materiał. Nie wiem, czy ten kanał ma prawa do tego, żeby wrzucać takie rzeczy na swój kanał. Zapewne nie, e, ale to już jest odpowiedzialność autora. Mm, no i cóż, zaczynamy. Właściwie już na samym początku mamy wers wyjęty z kontekstu, wers Solara, jebem L G B T, gdzie on tak naprawdę nawiązuje do jebem na to, czyli jednego z numerów. Myślę, że wszyscy o tym wiedzą, e, które były wcześniej, były kilka lat temu. No i sam Solar miał kilka wywiadów, w których mówił co nieco o tolerancji, o tym, że jego poglądy się zmieniły od tamtej pory. I też w tej swojej zwrotce Hot szesnaście Challenge dwa, oczywiście po tym wyjętym z kontekstu przez T V N wersie, e, też wspomina, że może to nie jest na to najlepszy czas, albo może to nie jest najlepszy pomysł i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście T V N wstawił tylko to, przedstawiając całą akcję, a po chwili, po tym właśnie wyjętym z kontekstu wersie, jest wrzucona rozmowa, fragment rozmowy z Solarem, gdzie tak naprawdę ani Solar wcześniej udzielając tej rozmowy nie wiedział, że tak to zostanie wyjęte z kontekstu, wycięte, zmanipulowane, to trzeba otwarcie powiedzieć. I myślę, że gdyby wiedział, że takie wersy zostaną zlepione, to zupełnie inaczej rozmawiałby z T V N-em. Dość słaba akcja i myślę, że, że sam Solar został tym zaskoczony, no ale tak działają media. No a my działamy tak, że komentujemy to, co robią media, między innymi. To taka pierwsza rzecz, która rzuciła mi się, e, w uwagę, w oczy. Myślę, że słaba akcja ze strony T V N-u, ale wiadomo, chodzi o to, żeby sprzedawało się jak najlepiej. Lecimy dalej. Mam tutaj zapisane te rzeczy. E, ponad minutę o rapie, tak jak, e, pewnie widzieliście w materiale, gdzieś tam w połowie materiału ponad trzyminutowego już przechodzimy do tak zwanych celebrytów, czyli o rapie jest tak naprawdę bardzo, bardzo niewiele, jest tylko ten fragment Solara.
E, fragment zwrotki, fragment rozmowy. No i przechodzimy do ludzi ważnych, czyli do celebrytów. Mamy piosenkarkę Margaret, mamy też inną ciekawostkę, czyli Tatę Maty. Tatę Maty, który jest oczywiście po jednej ze stron politycznego sporu, jeśli chodzi o reformę sądownictwa i oczywiście T V N też musiał wyciąć tylko ten fragment, właściwie gdzie on wspomina o łamanej konstytucji przez Jarka i Zbyszka, więc wchodzimy od razu z rapu, który jest bardzo pozytywny w tym kontekście, bo to jest akcja charytatywna i ma zamiar pomagać szpitalom i realnie pomaga szpitalom, bo zebrano już ponad milion złotych, ale T V N gówno to obchodzi. T V N musi zrobić z tego polityczną aferkę i świetnie im to wyszło, wrzucając ten wers o konstytucji, wrzucając akurat ta tematy. Bardzo gratuluję, jeśli o to chodziło, to jak najbardziej wyszło. Myślę, że wiele osób było uradowanych po jednej ze stron sporu politycznego, ale myślę, że nie o to pomysłodawcy tej akcji i większości osób, które biorą udział w tej akcji, chodziło. Oczywiście to nie koniec całej farsy i dalej pojawia się redakcyjny kolega Artur Andrus, którego osobiście bardzo szanuję, ale oczywiście jest też wrzucany fragment rozmowy z Arturem Andrusem, w którym on mówi, że on podszedł do tematu inaczej, bo nie wygląda jak typowy raper. No ale jak wygląda typowy raper? Te stereotypy w mediach od wielu, wielu lat gdzieś krążą, że to jest patus spod bloku, tępy jak but i nie potrafi złożyć zdania, tylko ćpa marihuanę i pije alkohol i ogólnie to imprezuje i gówno go wszystko obchodzi. I taki stereotyp T V N utwierdził, bo przecież Artur Andrus, starszy, kulturalny pan, zachował się zupełnie inaczej. On to zrobił po swojemu, nie jak typowy raper. Przecież on jest w marynarce, w koszuli, a typowy raper nie może być. <laughs> Te media są, są bardzo zabawne. Ja studiuję dziennikarstwo, ale myślę, że takim materiałem zamykam sobie drogę w wiele miejsc. Robię to świadomie, bo nigdy nie chciałbym robić takiej hały, jaka się tam zadziała, między innymi odnośnie tego materiału. Co możemy podać dalej? Dalej mamy Kubę Wojewódzkiego, który oczywiście został nominowany przez Norbiego do Hot szesnaście Challenge dwa. Norbi po nominacji Klocucha. Myślę, że Klocuch jest tu jedną z najjaśniejszych stron całej akcji. Nominował Norbiego, a Norbi poleciał dalej, nominował Kubę Wojewódzkiego, więc T V N nie omieszkał swojej gwiazdy nie umieścić w takim materiale. Jest oczywiście rapujący Kuba Wojewódzki, no i też jest, wyjawia się gdzieś zza pleców Kuby Wojewódzkiego Norbi, który kontynuuje jego zwrotkę. I tak jest przedstawiana cała akcja, mniej więcej.
Czyli pomysłodawca. Trochę wspomnimy o tym, że akcja charytatywna. Później damy piosenkarkę, celebrytkę, damy kogoś, kto jest związany gdzieś tam, e, może nie związany, ale jest wplątany w spór polityczny, wypowiada się na jakieś tematy e, i oczywiście umieścimy o tym fragment. Później Artur Andrus, który jest zupełnie kontrastowy co do całej akcji, co do w ogóle świata rapu. E, później Kuba Wojewódzki i Norbi. I robi się z tego bardzo dziwny obraz. Na pewno obraz zniekształcony całej akcji. Bardzo zniekształcony i nie pomaga, myślę, że tutaj nawet ta wspominka o tym, ile zebrano pieniędzy. Akurat w materiale było to dosłownie chwilkę przed zebraniem miliona. No ale na końcu też nie pokażemy dalej rapu, tylko pokażemy Igora Herbuta, bo jesteśmy w celebryckim T V N-ie. Z perspektywy słuchacza rapu, tego jak ta kultura się zmieniała przez wiele lat i jak dużo robi, dlatego żeby nie postrzegać jej w sposób schematyczny, nie postrzegać jej w sposób taki pajacerski, to T V N zrobił wszystko, żeby to dalej było tak postrzegane, żeby to był jakiś cyrk. I bardzo mnie to boli, jestem bardzo zniesmaczony T V N-em. Ja wiem, że tutaj pewnie oglądają mnie osoby z różnych stron, które też popierają jedną albo drugą stronę, albo oglądają jedną telewizję, albo drugą telewizję i nie oglądają tej przeciwnej. Ale tutaj podejdźmy obiektywnie do tego, co zrobił T V N w kontekście Hot szesnaście Challenge dwa i zrobił tak beznadziejną robotę, jeśli chodzi o przedstawienie akcji, i tak świetną robotę, jeśli chodzi o manipulowanie, a chyba o to chodzi w mediach, że jedni będą ich hejtować, inni krytykować, mam nadzieję, że rzeczowo, tak jak ja, a jeszcze inni będą im przyklaskiwać, że to jest świetny materiał i świetna telewizja. No, ja nie mogę tego powiedzieć. Bardzo ciekawi mnie, jak wy postrzegacie ten materiał. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, no to możecie go chyba nadal obejrzeć, jeśli T V N nie zablokował praw. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o takim zachowaniu i takim materiale jednej z największych telewizji. No i cóż, zapraszam do zostawienia suba na kanale, bo ostatnio dzieje się tu bardzo dużo. Cieszy mnie, że te suby dochodzą i jest już nas ponad sześćset osób, co niedawno było abstrakcją. Zostawienia też dzwoneczka wciśniętego, żeby nie przegapić żadnych materiałów. No i do zobaczenia za kilka dni w kolejnym materiale. Trzymajcie się, hej!